Witamy w Włocławku na Community Day Torchic. Jest co? Jest godzina 14:59. Także zaraz wszystko się zacznie. Ja dzisiaj będę wbijał 100 milionów expa w tej ekskluzywnej grze. Jest w grze fantastycznie. Za mną jest Wisła. Te bulwary jakoś się nazywają specyficznie?
Nie.
Po prostu bulwary.
Tak.
Po prostu. O, widzicie, jednak jest. Czyli bulwary Piłsudskiego we Włocławku. Bardzo przyjemne miejsce na poksy. Pod mostem można sobie, <laughs> jak to brzmi, pod mostem można sobie usiąść i lurować na 4 stopy. Ale jeszcze jest jedno miejsce, gdzie można lurować na 6 stopów i jest ławeczka, tak? Ławeczka 6 stopów, lurujesz, łapiesz, exp leci, Stardust leci. My zobaczymy się standardowo na pierwszym Shiny, oby tych Shiny było dużo.
Mam Lucky Breluma.
I Aga dostała na pierwszym tradzie dzisiaj Lucky Brelooma. Także widzimy się na pierwszym Shiny. I mamy małe zbiorowisko, więc sobie poklikamy, czy jest coś Shiny. Ten nie jest Shiny. Szybko na triku. Kolejna sztuka. Też nie jest Shiny. Na razie jedna osoba miała Shiny. Tutaj z osób, z którymi jesteśmy. Kolejny, nie patrzę. Też zwykły. Ciekawe w ogóle jak catch, bo na razie rzucam samymi ultrabolami. Też zwykły. Myślałem, że nowe miejsce czy coś, to będzie więcej Shiny. Kolejny. Ty, jest chyba. Jest!
No widzisz.
Jest Shiny. Pierwszy Shiny jest. Złota malina, których mam aż 23 sztuki tylko, bo rajdów ostatnio nie robiłem. Na triku zobaczymy, czy leci.
Ej, zróbcie miejsce, żeby mogli ludzie przejść.
Czekaj. Ej! Nie złapał się na triku.
O nie.
Ale zdążyłem, jest jeszcze. Jezus Maria. Palpitacja.
Tego się nie wycina.
Nie. Dobra, łapię bez triku. Great Throw wystarczy. A on chyba nawet z lura jest, tak by mi zniknął.
No.
To było shiny w plecy. Siedzi. Ciekawe jaki IV. Szrotowe. Na 100%. Apara is above average. Ale ma jedną piętnastkę. Ale jest. Pierwszy złapany. Zaraz tutaj są jeszcze dwa kolejne, go sprawdźmy. Tego już sprawdzaliśmy. Tego nie sprawdzaliśmy, ale jest zwykły, także widzimy się na kolejnym shiny.
I mamy już Community Day od 35 minut. Ja już mam 3 złapane, zrobię sobie ewolucję, bo dzisiaj taki Community Day wyjazdowo leniwe. Czyli to się zrespiło. Hopip, nie łapię. Potem złapię. Najpierw Torchic taki w ewolucję Shiny. Aga dalej nie ma ani jednego Shiny.
Z gdańskich informacji widzieliśmy setkę.
Shiny setkę.
Krzysiu.
U Krzysztofa, Krzysiu, gratulacje.
Oła.
Ty, dobrze, że ała, a nie plum. <laughs>
<laughs>
I tak wygląda Shiny Combusken, Combusken, różnie wymawiają. I jego od razu robimy w Shiny Blazikena z Blast Burnem. Ja jeszcze muszę pamiętać, że zrobić Shiny ewolucję Combuskena 9.8, którą mam odłożoną. A to tak tylko do kolekcji. Raczej nie będę tego power-upował ani troszkę. Tak wygląda Shiny Blaziken. Dlatego jeszcze szukamy kolejnego Shiny, żeby mieć od razu Combuskena i mamy całą Shiny rodzinkę, co?
I będziemy siedzieć na Community Day dla leniwych.
Tak, ja będę siedział pod mostem na community dla leniwych, 5 pokestopów, ładnie wszystko leci. Jest ciepło, jest w swojej... I się siedzi w cieniu. To jest bardzo, bardzo korzystne dla mnie. I jest Shiny Combusken.
Timelapsa tam nakręcimy.
O, możemy zrobić tak. I jeszcze sobie tego Combuskena 9.8 od razu ewoluuję. I ja go będę miał... O, ja wiem, co zrobię. Ja mu wykupię nowy atak. Ja sobie go zrobię Blast Burn Blaze Kick. I na jednym poksie będę miał te dwa ataki, mi to całkowicie wystarczy, jestem usatysfakcjonowany. I od razu wykupimy atak. Ile to w ogóle chce hajsu? Nowy atak? A, bardzo tani. No to od razu poproszę. Nowy atak. O, od razu dostałem Blaze Kicka. Także Fire Spin i on jest Blast Burn Blaze Kick. Ja się cieszę. Ja mam Community Day, można powiedzieć, załatwione. Jedyne co, to teraz tylko już łapię poksy po więcej Shiny. Shiny? Nie jest Shiny. Po więcej Shiny i po więcej Stardusta, ale jak mówiłem, dzisiaj lightowo. No i pokażę wam coś jeszcze. Tu zjeżdżamy na dół. Totalny exp 100 milionów, prawie 100 tysięcy, więc mamy w końcu 100 milionów expa wbite. Jestem ciekaw, na ilu skończymy dzisiejszy Community Day. Może podejdziemy pod 100 milionów 200 tysięcy, ale to jeszcze się okaże.
96 IV w wersji Shiny 15 13 15. Zrobimy sobie raid na Shinxa. Może w końcu wpadnie Shiny Shinx, kto to wie. To jest kościół czy katedra?
Katedra.
Katedra Włocławska za mną, a raczej pewne drzwi. Ale ładne są te drzwi. Chcę do domu.
Nie wiem, gdzie ty to wstawisz, chyba pod prysznic.
Jako wejściowe do domu.
Ej, kulek nie będziemy mieć.
Dlaczego?
Bo są sami czerwoni.
No ale to za damage. Ja wchodzę, Groundonem stoi V. No pa, tu jeszcze jeden widzę ma pozę. No tylko ja i Piętno ma pozę. I to jeszcze tą samą ma.
Gapia.
<laughs> Czy nawet nie zdążę Charge Attacka załadować.
Ja nie wiem. Dlaczego?
Nie ma szans, żeby się Charge Attack załadował.
Ej, a możemy tak nagrać telefony?
Tak, chcesz nagrać? Możemy nagrać.
No.
Kto ma shiny.
To poczekajcie, jak będziecie mieć ten.
To ja mam sprawdzić, czy
Nawet
No
nie?
życie mu tam nie zleciało.
poczekajcie, jak Rafał, poczekajcie.
To ja mam sprawdzić, czy nie?
Ty sprawdź, a my inaczej, tylko czekajcie.
Aha, dobra. To jest... Nie odbierajcie jeszcze.
Zostawiacie i zostawiacie na tej całej liście.
Ja mam zwykłego.
O, na tym. O, i zostawcie na tym na razie. I rozjaśnijcie ekrany.
Nie klikaj. Nie klikaj.
I ekrany rozjaśnijcie.
Czekaj, już rozjaśnię.
Ja mam niestety zwykły.
On brudny przypał będzie.
Ale to nie szkodzi.
O! Dobra jest.
Tutaj? Jest śnieżny lód? Zaraz się.
Ja odpaliłem.
Ale nie działa.
Śnieżny lur.
Poszedłem do tego lura,
I co masz?
Ja możesz już wziąć.
zakręciłem.
Tak?
No, także jest niecałe pół godziny do końca. To jest Community Day dla leniwych, bo mamy 4 stopy, czasami
A nagrywasz chociaż ekran?
Włączę, no.
No.
3, 2, 1, jest. Mamy takie 4 tutaj stopy, torczyki mamy. Siedzimy sobie pod mostem. Pokaż most, że pod mostem siedzimy. I łapiemy Pokemonki. Nie jest shiny. Ogólnie mam chyba sztuki ile? 7 czy 8? Już teraz nie pamiętam, muszę zobaczyć. Ale mi się wydaje, że mam 7 albo 8.
Z doniesień wiemy, ile Patrycja miała.
Ale bardzo dużo. 7 mam.
7.
A ona ma 17. Patrycja ma 17, ale w Gdańsku pada. A tu nie pada.
Więc Gdańsk żałujcie.
Więc to jest ten plus. Trzeba było Jarbiego wziąć, by sobie tutaj siedział pod mostem i łapał poksy. A my zobaczymy się na podsumowaniu odcinka.
Fajnie.
Trochę słabe, że tak moim zdaniem nie?
No, od razu.
Bo od razu...
Na dzień dobry.
Tak.
Ten do przodu.
Rafał, weź mu pomóż, jak przełożyć.
Co? A ja przełożyłem.
Biały kot masz.
Nie, coś.
O.
Biały kot. Dobra, kot to już masz i teraz przełożymy.
Ale to poczekaj, nie przełóż mu i nie dawaj mu.
3, 4.
Oj, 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 dobra, zaraz podniosę.
I teraz tak trzymasz, żeby nie wiedzieć, co tam jest, nie?
Beware i...
Dobra? Sobie wytnę to. Czekaj, czekaj, czekaj.
No, przekładaj.
Przekładaj.
Dobra, zobaczymy.
Counter.
Chyba świnia.
O, ma GX-a.
Higgins
Już widać.
Ojej.
<laughs> A wiesz co najlepsze? Tak myślałem, czy nie zrobić czegoś takiego na koniec, jeszcze jak lądowałem.
Spoilerujesz, no.
I Szelos, i...
Shellos? Nie, nie, jeszcze nie, Aga, jeszcze musi być reverse holo. To jest reverse.
Spoink i...
I teraz co? Alański Golem GX.
O.
O!
Jeszcze full art.
No. Więc super dopyk.
Dobry drop. I jesteśmy na podsumowaniu tego odcinka, także podsumujmy, ile mamy shiny, bo coś tam jeszcze wpadło. Ty, Tangela mi zapała Gocia. Znaczy Gocia mi zapała Tangelę tutaj. Jestem w szoku, aż sobie ją sprawdzę.
Ale nie calcy.
A, szrotowa. No nie, calcy nie. Dobra, sprawdźmy, ile mamy shiny torchików. Nie to, to tu przesuniemy. Shiny. Torchic mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czyli 9. I mamy 96 IV Shiny, dlatego sobie to zewoluujemy teraz w kolejnego Combuskena, a potem w Blazikena. I zaszaleję ze Stardustem i z Candy, ja nim też wykupię sobie drugi atak.
Też?
Też. No jest tani, na starterach są tanie drugie ataki. Drugi atak. Combusken Shiny, taki wiecie, trochę podpieczony chicken. I Blaziken Shiny, on jeszcze jest ciemniejszy, to już jest taki KFC.
Więc community udane, bo na leniucha, na 4 lurach, prawie że na 5. Mały spacer też był. Dobra pogoda była, bo w Gdańsku padało. To jest ten 9.6 IV, Fire Spin Blast Burn i ja od razu New Attack, będę porobiony. Blaze Kick. Także linki w opisie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeden odcinek jest w trakcie produkcji, bo nagrywaliśmy w Gdańsku, ale nie wyszło do końca.
Produkcja będzie w poniedziałek.
Więc produkcja będzie w poniedziałek, we wtorek, wy go zobaczycie w środę, czwartek i to było wszystko na tyle.
A gdzie cześć?
Elo, mordo.